Cześć siemanko, witajcie, witam was w kolejnym vlogu. Na początek taki mały przegląd pól zrobimy. Znajdujemy się na polu pszenżyta ozimego, yy, odmiany nieznanej. Nie wiem, co to jest za odmiana, aczkolwiek no ładnie, ładnie wzeszło. Siane dziewiątego września. Tak wychodzi termin siewu u nas na Mazurach. Od piątego chyba do dwudziestego września, z tego co pamiętam. Yy, siany dziewiątego września, przed yy, siewem był zasilony N P K-iem pięć, dziesięć, piętnaście czy dwadzieścia. Yy, dwieście kilo na hektar, dwieście pięćdziesiąt, gdzieś tak. Tych okolic już nie pamiętam dokładnie. Później został popryskany od chwasta, od miotły i, i co więcej powiedzieć. Trochę poprzegryzany już przez sarny, tutaj się sarny stołują, jak widać, dużo śladów. Nie wiem, czy będzie widać, czy kamera jest dobrze ustawiona. Dużo śladów, no i nieszczęsne dziki. Zamkniemy samochód. Nieszczęsne dziki. Trochę wytłukły. No tu sarnie łajno. Trochę pogniotły, no ale to, to jest zwierzyna, tak pasie się na tych polach. Ogólnie, ogólnie już trochę przypruszyło u nas śniegiem. Tam, gdzie jest oranica, tam praktycznie jeszcze leży śnieg. Tak jak widać, tam za górką jest zaorane. Tam będzie mieszanka zbożowa moja. Powierzchnia tego pola, po którym teraz idziemy, to jest gdzieś około siedem, siedem i pół hektara. Nie liczyłem dokładnie. Nie będę mówił co do ara. Mam trzy kawałki w dzierżawie właśnie, po takie po ponad siedem hektarów. Te ma gdzieś ponad siedem. Te za drogą, co jest samochód. Widać tam zresztą, te za-, zaśnieżone zaraz za drogą. I jeszcze jedno jest zasiane pszenżyto trochę później, gdzieś około dwudziestego piątego września, gdzieś około października, tam blisko października, w siewie pasowym. Aczkolwiek nie jest to strip till, ale to później o tym powiem. No zryte. Trochę się zakorzeniło już. Tutaj widać takie świeższe bardziej. Tu był taki plac wyryty. No mają tutaj raj. Tu w tych krzakach płynie rów, woda. Tutaj zaraz mają pokarm obok, no i no stołują się, tak.
Tam daleko widać las, to już jest Puszcza Borecka. Także u nas dzika jest mnóstwo. Znaczy mnóstwo, teraz z tym A S F-em to tam no nie wiadomo jak ta populacja. No aczkolwiek dziki są. Są, ryją. Nie wyginęły. Yy, co więcej mogę powiedzieć o tym polu? Yy, <clears throat> Vlogi były z tego pola, też orka była, talerzowanie na tym polu było nowym nabytkiem, talerzówką Agrotom. Później była wykonana orka. Yy, co jeszcze? Później już nie nagrywałem z tego pola. Gdzieś tam się pojawiły tylko zdjęcia na, na Instagramie, na Facebooku, YouTube, społeczność, zakładka. W przyszłym roku chcę zlikwidować te krzaki tutaj co są. Tylko tutaj jest o tyle trudno, że w środku tych krzaków płynie drena, znaczy idzie drena, płynie woda pod ziemią. I, i co? Idzie tak z tego dołka, będę palcem pokazywał, z tego dołka idzie w krzaki, później idzie tym dołkiem, czy tam się jakoś tak zawija i tam gdzieś idzie rów. Jest rów, tak jak teraz pokażę, tam jest studzienka, tak z dwadzieścia metrów od zaoranego i, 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 no i gdzieś tam to płynie. Trzeba będzie tutaj też pewnie studzienkę wstawić, bo tu jest ogólnie dołek taki. Mam parę kręgów takich rozbiórkowych z jakichś tam przydomowych szamp. Dla brata rozbierałem. Wybrałem te kręgi, może się przydadzą. No i pewnie się przydadzą. Tam w niektórych miejscach pouszczerbywane są, ale cementem się zaklei, będzie ok. Ogólnie tutaj dużo kamienia też jest. Jest takie bagienko i to omijać. Do orki źle, do siewu źle, do wszystkiego źle. Kamień wypchany, ale to się dziurę wykopie w takim miejscu bezpiecznym, żeby dreny nie wywalić i, i się zakopie. Ziemię się rozsunie. To ogólnie i tak można napchać. Tu jak widać jest taki nasyp. To ten nasyp też pewnie pójdzie w tą stronę. Jest taki wyrównany poziom. Trochę się będzie się pobawić. Przyjedziemy pewnie z tatą na dwa ciągniki. Ja przyjadę Aresem z pychem, on Perkinsem z łyżką, z krokodylem. Najlepszy sprzęt do spychania, Perkins i łyżko krokodyl. Najlepiej tym idzie. No i, i tyle. Jedziemy na drugie pole, na siew pasowy.
Znajdujemy się teraz na polu pszenżyta w tym siewie pasowym. I o co chodzi w tym siewie pasowym? O to chodzi, że Poznaniak zrobił psikusa i siał tylko połową siewnika. Wstawiałem zdjęcia na Instagram, to mówili, że w jedną stronę siał, w drugą nie siał, ale to nie jest tak, bo tutaj mamy ślad siewnika i nie mamy półtora metra w lewo i półtora metra w prawo, czyli pół siewnika nie siało. Znaczy tam siało, jakieś tam drobne takie są, gdzieś tam poleciało, no i, no i wzrosło. A tu już mamy normalnie posiane. Jest mniejsze te pszenżyto niż na tamtym polu, no bo późniejszy siew, tak? Trzy tygodnie chyba różnicy jest w siewie. I teraz skąd wiem, że mi pół siewnika nie siało? Bo tutaj yy, cofałem, nie, nie siałem przejazd, przejazd, że jechałem w tamtą stronę i wracałem, bo wtedy to wygląda, jakby siewnik siał, siewnik nie siał. Tutaj yy, siałem cofając, bo tu jest taki klin i tam nie zawracałem się, tylko do góry, cofałem, opuszczałem i do przodu. I widać, że tu jest zielono i tu leży śnieg, czyli jest ziemia. Półtora metra, wąskie paski. A tutaj już mamy szerokie paski. No i, no i co? I nie wiadomo, co z tym teraz zrobić, czy to na wiosnę przesiewać, zobaczymy. To zachwaszczone jest strasznie, no ale to nie było pryskane też. Polecimy na wiosnę yy, lancetem prawdopodobnie. Lancet plus, czy coś takiego. I będziemy działać, zobaczymy, czy to w ogóle wytrzyma tą zimę. Jeśli wymarznie, no to poleci talerzówka. Dwa razy może talerzówką, no i mieszanka zbożowa będzie wsiana. Yy. Zobaczymy, jak woda też. Bobry się pasą. Ojej, ile tu trawy jest. Pasą się bobry. Trzeba było przyjechać, wyczyścić ten rowek. No musiał wziąć widły i, i to wyczyścić. No i to tyle o tym siewie pasowym. Yy, pszenżyto tutaj nie było dokarmiane przedsiewnie, czyli nie szedł N P K pod korzeń. Nie było N P K i no, nie było w ogóle dokarmiane, tak? Zostało tylko zasiane i sobie tak dziko rośnie. Bez oprysku, bez nawozu. Dopiero na wiosnę zaczniemy tutaj działać.
Co więcej mogę powiedzieć? Część pola jest tylko tak zasiana, że właśnie tymi paskami. Tak za ten... Ze skosa siałem oczywiście. No to gdzieś... No jak widać, poprzeczniak jest bardzo dobrze zasiany. Bez już takich ścieżek. Więc ja nie wiem, co się stało. Połowa pola jest tak zepsuta. Jak jadę, to nie mogę na to patrzeć. A połowa pola jest dobrze. Teraz wejdziemy tutaj na poprzeczniak. Zobaczcie, poprzeczniak jest zieloniutki. Przejazd, przejazd. Bezproblemowo. Coś, coś, coś się stało. Jak do tego doszło, nie wiem. No tak musi być, no już nic nie zrobimy. Tak jak mówiłem, do tego lasku jest zasiane, no takie w paskach, a od lasku już jest dobrze. Tak jak widać, nie ma takich pasów. Tam może trochę gdzie nakładu trochę, to, to widać taki pasek bardziej zielony, no, no bo wiadomo, dwa razy tyle ziarna, tak? Bardziej gęsto zasiane, bez znaczników siane, także mogło być tam trochę nakładu. No ale tutaj już jest ok, już nie ma takich pasów. Nie wiem, nie wiem jak do tego doszło.